Niedawno na Placu Zbawiciela w Warszawie już po raz trzeci płonęła tęcza Julity Wójcik, artystyczny znak miłości, pokoju i nadziei. Na forach internetowych obok głosów poparcia dla artystki sączył się jad. Symbol tęczy jest bowiem wykorzystywany także przez ruchy mniejszości seksualnych. Trzeba się leczyć, geje, a nie wianki pleść. Precz z kolorami tęczy. To tylko niektóre przykłady sieciowej hate speech, mowy nienawiści.
Symboliczność tej tęczy teraz jest wręcz przeciwna, więc nie, ona nie symbolizuje tolerancji i miłości, tylko wręcz przeciwnie, czyli nienawiść i nietolerancję, co jest no, jakimś takim faktem no, niezbyt przyjemnym.
Z definicji mowa nienawiści to używanie języka w celu znieważenia, pomówienia lub rozbudzenia nienawiści wobec osoby, grupy osób lub innego wskazanego przez mówcę podmiotu. W praktyce to nie tylko obrzucanie błotem przeciwników politycznych czy obcokrajowców, ale także obraźliwe reklamy, okładki magazynów, a nawet dowcipy.
Wydawałoby się, że w kraju takim jak Polska, bardzo szczególnie doświadczonym przez historię, będziemy szczególnie wrażliwi na przejawy rasizmu, na przejawy antysemityzmu, na przejawy nienawiści. Niestety mamy do czynienia bardzo często z obojętnością, z mniej lub bardziej bierną akceptacją tego zjawiska.
Walkę ze słowną agresją deklaruje wielu polityków. Minister Administracji i Cyfryzacji Michał Boni powołał nawet Radę do spraw zapobiegania mowie nienawiści. Jej pierwsze posiedzenie ma się odbyć już w połowie stycznia. W skład Rady wejdą przedstawiciele ministerstw. Co dziwne, zabraknie tam jednak reprezentantów strony społecznej.
Proszę nie robić z tego problemu, bo to Rada ma swoje umocowanie w dyrektywie i w ustawie. Ja jestem otwarty na kooperację ze wszystkimi środowiskami, więc na pewno one tam będą, ale konstrukcja jest taka, jaka jest w ustawie.
Mam taką obawę, czy przypadkiem nie chodzi tutaj o łatwe odhaczenie złożonego problemu, który wymaga działań na wielu polach, również takim polu, które wiąże się z nowelizacją kodeksu karnego.
Kodeks karny nie uwzględnia wszystkich przesłanek przestępstw z nienawiści. Wymienia pochodzenie etniczne, rasowe, bezwyznaniowość, religię, ale pomija orientacje seksualne, tożsamość płciową czy niepełnosprawność.
Klub Parlamentarny Platformy Obywatelskiej zaproponował zmiany do kodeksu karnego, dodanie ogólnie brzmiących przesłanek, takich jak na przykład naturalne lub nabyte cechy osobiste, czy przynależność społeczna. Zdaniem Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka to utrudni stosowanie tych przepisów, a nie ułatwi.
Zmiany w prawie to jedno, ale ważniejsza jest mentalność, stąd ogromna rola nie tylko szkół, ale także mediów.
Okazuje się, że jeżeli oka kamer zaczynają zwracać się na pewnych ludzi, to oni wtedy na, tak jakby pompują swoje ego i są w stanie zrobić dużo więcej rzeczy i wykrzyczeć dużo gorsze rzeczy, niż gdyby tych, gdyby tych kamer nie było. W stacjach komercyjnych często jest tak, że te słupki są najważniejsze, no to dużo bardziej sprawdza się krótka, bardzo ostra wypowiedź niż długie tłumaczenie czegoś, czego ludzie być może i tak nie zrozumieją.
Jak nie pomylić mowy nienawiści z brakiem wychowania i dosadnym językiem? Gdzie kończy się wolność słowa, a zaczyna hate speech? Kiedy obrona godności zamienia się w cenzurę? Te pytania trzeba stawiać, nawet jeżeli trudno o jednoznaczne odpowiedzi, choćby po to, by uświadomić sobie problem.